Witam Was w kolejnym odcinku. Gram w Bombit 7. Pokażę Wam dalsze tryby. W tamtym odcinku pokazałem Wam Arcade, bitwę generalną. Teraz pójdziemy na nowy Pac-Man. Trzeba zebrać 100 monet. Gracz będzie jeden, wrogów trzech. Trudność łatwa, arena losowo. Poziom na razie 5. Wezmę sobie tego w zbrojce i niech będą takie oczka. Potem mogę go jeszcze przebrać. Przejdź tryb arcade, to może później zdążymy to zrobić. Wysadź w powietrze 50 wrogów, używając bomb. Zbierz 1500 gwiazdek. I teraz będziemy to próbować robić. Wznów. I teraz zbieram to i trzeba zabijać wrogów. I wtedy gwiazdki wylatują. Znaczy monety, no i trzeba je zbierać. Okej, teraz ta. Nie, żeby mnie nie zabiły czasem. Bardziej zabili. O nie. Dobra, tędy pójdziemy. Ja mogę tylko na niezniszczalności. O matko. Porażka. No więc pierwszy poziom niezaliczony. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Najwyżej zmniejszę liczbę wrogów, bo rzeczywiście tutaj mogłem trochę za dużo dać. Dobrze, że tego nie wzięły. Nie wiem, czy mogą, czy nie. Już monetki mamy. O, chodź tutaj. Mnie teraz na szczęście nie mogą zabić. O nie, no i się musimy teleportować, ale tutaj jest ich dużo, to może złapiemy. To jest kolejna niezniszczalność. Chodź tutaj, ty chodź tutaj i ty chodź tutaj. Na razie 16 tylko mam, no. Nie idzie zbyt dobrze. Okej. Tu jest kolejna niezniszczalność. Akurat ta znikła i tą mamy. Szybkość jeszcze bierzemy oczywiście.
A, i chcę wam przypomnieć, bo ostatnio dobiliście 100 subów. Dziękuję. Nawet się nie spodziewałem i przez to tak tego nie robiłem w ogóle wcześniej. Będzie Q&A. Piszcie w komentarzach swoje pytania. Nie musicie akurat pod tym filmem, ale ogólnie żebyście pisali. W opisach filmów też będę się starał przypominać o tym. No i za jakiś tydzień może będzie Q&A. Zwycięstwo. Okej, idziemy dalej. No, dobra. Już pierwsze monety są. Kolejne. No i dwóch tylko można zabić, żeby monety wypadały. Jak trochę się pozbiera, to dopiero wtedy przybywają. Właśnie teraz jeszcze nie przybyły. A nie, nie, poleciałem tu, gdzie chcę. Dobrze. Nie zabiła mnie jeszcze. Teraz ta tu idzie. Trzeba iść po niezniszczalność. Może mi się uda jakoś. Najbardziej te... Ach. Sama nawet zabiła. Najbardziej te dziewczyny nawet biją. I je trzeba najbardziej wyeliminować, że tak powiem. Tam jest kolejna niezniszczalność. Tutaj jeszcze zbrojka, szybkość. Tego mamy. Zwycięstwo. Widzicie, jak to jest szybko idzie. Te 5 zaliczymy, potem pokażę jeszcze kolejne tryby. I pewnie przejdziemy tryb arcade. Nie wiem, czy to trzeba jeden poziom, czy cały, na przykład te 5 poziomów. A tego jeszcze nie będę zbierał. Trzeba pozabijać na razie ich. Okej, są monety. Nawet dużo. Idziemy po niewidkę. Po niezniszczalność. Okej, kolejna dostawa monet. Niezniszczalność będziemy mieli za chwilę kolejną. No jeszcze się ta nie kończy, żeby nie marnować tego. Okej, teraz pójdziemy. A niezniszczalność też jest potrzebna, żeby nie zabijali, nawet jak ja ich nie zabijam. Okej, jest. Teraz nie ma już potrzeby.
O, skończyła się, trzeba iść po następną. Tarczę sobie weźmiemy kolejną. No, brakuje nam mało monet, to spokojnie wygramy kolejną gierkę. Jest i zwycięstwo. Teraz jeszcze chyba dwa poziomy będą. Na razie po 5 trybów robię. I teraz wbijamy 200 subów. Mam nadzieję, że dacie radę. Ta, niezniszczalność. Nie wiem, czemu niewidka mi się myli z niezniszczalnością. Jeszcze, że to nie jest Minecraft. No, trzeba niezniszczalności szukać. Już myślałem, że mnie zabije. Ale na szczęście nie serce. O. Więc trzeba uciekać od niego. No porażka. Lepiej było w dwie osoby, tak jak ostatnio. Jeszcze, że mi się klawiatura trochę zacina. Monetki jakieś są już. Teraz to już dużo. Patrzę, nie widzę niezniszczalności drugiej. Jakby co. No a już prawie było. Jest kolejna. Mamy dostawę, mamy. No i nie ma po co na razie nikogo zabijać. Chyba że mi podejdzie, to jak ta. Teraz można je już. Okej, już nie mam niezniszczalności. O nie, trzeba uciekać. Szybkość jeszcze mamy. Kolejna niezniszczalność. Jest, udało się. Można powiedzieć, że w ostatniej chwili. Dobra, wygrana już jest. No, nawet dłużej to zeszło niż myślałem. O nie. To jest głupi. Te ryby dobrze, że przynajmniej nie zatrzymują mnie z niezniszczalnością te konie. Jeszcze jak się będę poruszał szybciej, to tym bardziej nie będą. Jakby nawet nie miał. No i tak jak teraz na przykład. No to mają mnie. I po mnie.
No na szczęście nie, ale mało brakowało. Jest, dobra. Jakoś się wywinąłem z tego. No ale łatwo nie było. Teraz trzeba po tarczę iść. Póki jeszcze mam tę niezniszczalność. Bo tak to inaczej i w ogóle nie mogę zabijać. A co dopiero jeszcze jak konie tu są. Jest. Jeszcze przeżyłem. Już mi niedużo brakuje. Więc dobrze jest. Bierzemy kolejną tarczę. Dobrze, że tu jeszcze są. Szybkość by się przydała, ale już monety będziemy zbierać. Bo mało nam brakuje. No i chyba to ostatnia gra była. Tak, wygraliśmy puchar. Zagraj jeszcze raz. Teraz pójdziemy na tryb kolekcjoner gwiazd. Bierz wszystkie gwiazdki. No tak dokładnie to chodzi o to, żeby zebrać 5 gwiazdek. I wybierałem tutaj, nie mówiłem nic, gdyż mówiłem, na czym ten tryb polega. Tutaj też piszę zdobądź 5 gwiazdek jako pierwszy, oczywiście. Tutaj zebrałem dużo gwiazdek, ale to dokładniej będziemy robić następnym razem. Tu już mamy dużo nawet gwiazdek przy sobie, więc jest dobrze. Próbujemy z różnych stron. O nie, zablokowałem się, no ale na szczęście mnie nie wysadziło całkiem. A ona zebrała kolejną gwiazdkę. No i jest wygrana. A nie, czemu nie ma? Okej, dobra. A nie, nie po niej. Teraz też nie będzie po niej, no. Ona sprytna jest. O, teraz. O matko, po mnie. Dobra. Jest. Co? Ale ona... No ja mam prawie już. O, jeszcze deska, ale to będzie moje już zwycięstwo. Lecimy dalej. Znów.
Jak zostawicie 15 łapek w górę, to będę pokazywał różne poziomy w starszych wersjach, bo tam były inne tryby też. Nie będę pokazywał wszystkich oczywiście trybów, jak wyglądały, tylko te, których nie ma w tych nowszych. No i tu dwie gwiazdki. A jeszcze nie wygrałem. Budki to. No i już zwycięstwo mamy kolejne. To szybko idzie. Po minutce praktycznie. A tam to będzie jeszcze szybciej. I będę pokazał na trudniejszych rzeczach, a mi dobrze idzie. Tamten tryb. I musimy iść na razie na dół. Tam jest dużo gwiazdek. No a tu nie zaszkodzi rozwalać. Okej. Teraz tu pójdziemy. To tak właśnie rozwala. No nie mogę dwóch postawić i błąd właśnie teraz popełniłem duży. Bo myślałem, że dwie mogę postawić. No nie, a niestety nie mogłem. No i to jest znowu błąd. Okej. I teraz już tu. No i mnie zablokowała. Ale zwycięstwo. No jak żeby inaczej. Znów. O, to jest nawet fajne. I tu się długo będzie chodziło, więc spokojnie tu odblokujemy. To jest moja gwiazdka, jakbyś nie wiedziała. Dobra, nawet już zbiorę, żeby nie wzięła mi. Okej, po niej. A nie, nawet nie jeszcze. Okej, teraz po niej. A my tu gwiazdkę mamy. A ona nie miała w ogóle gwiazdek. Okej. Teraz ją znowu wykończymy. I teraz pójdziemy po to. Ups. Myślałem, że wybuchnie już. No. Kolejne zwycięstwo, jeszcze niezniszczalność.
I ostatni poziom. Znów. No, arcade już nie będziemy przechodzić, bo szczerze myślałem, że to szybciej potrwa. Na tamten 10 minut pokazywałem, no więc szybko to nie było. Teraz tu lecimy. Dobra, żeby ona tego nie dostała tutaj. No i zwycięstwo! Proszę. Kolejny puchar. Zagraj jeszcze raz. Teraz na Człowiek.